tu trafiłyśmy. Co to jest? Mam nadzieję, że coś pysznego. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem, to słodka bomba. Jakie to pyszne. Naprawdę bombowy smak. Wow. Nie mogę się zatrzymać. Chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy, to jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop! Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? To prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A, pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim. Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne. Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej. Czy ktoś wie, jak używać tych przycisków? Ups, chyba coś zepsułam. No to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary, to nic nie da. Yy, dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. nie. można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Ty jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe. Jesteśmy uratowane? O nie, czas biegnie jeszcze szybciej. to Jestem cała w czekoladzie. To niesamowite. Ja też. Kto z nas zje więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię. Remis. To było super. No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa. To nowy iPhone! Wow, u mnie też to najlepszy prezent. Mamy dwa identyczne iPhoney. Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni. Ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego, jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Oh, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. A, pomocy! Nie, mój iPhone. Dobrze ci tak. Więc to Ty mnie przestraszyłaś. E, ups, to jest mój czekoladowy iPhone. Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon. Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł. E, Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra. Daj mi swój, a ty weź mój. O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty! Chelsea oszukałaś mnie! Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhona! Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O, ładowarka! Ale wątpię, że to pomoże! Chociaż można spróbować, wow, teraz mogę iść tego iPhone'a bez końca! Mary, masz szczęście. Możesz mi zazdrościć. Jakie pyszności. Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować. Podłączę kabel. Aaaa, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł. Ale masz teraz niezłą fryzurę. Pasuje ci. Ja pierwsza. Moja ulubiona kinder niespodzianka i to tak dużo! Niesamowite u mnie też! Sześć sztuk. Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, jak to prawdziwe. Hurra, jestem szczęściarą. Mam te czekoladowe. Muszę je szybko rozpakować. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Mm, mleczna czekolada! Uwielbiam ją! O, w środku są MMsy! To jest pyszne! O, ja też chcę. Wiem, mam przecież swoje własne Kinder niespodzianki i pachną tak słodko. Uu, w środku są prawdziwe jajka. To obrzydliwe. Dobrze ci tak. To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest żółtko. Nienawidzę tego. Słuchaj, wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. Mnie się podoba. Kinder niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder niespodziankę. Chelsea daj mi spróbować proszę. Nie. Jak można dać komuś Kinder niespodziankę to jest tylko moje. Chelsea jesteś taka chciwa. Co robić? Wiem. Dam ci nauczkę. Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi. Poczekuj się, Chelsea. zjeść następne. Niech będzie to. Stop! Co to za paskudny smak? Co nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz. A, o nie, moja buzia. Jest na niej jajko. Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie kinder niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba. Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups. Bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy za wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko. Mam pomysł, uważaj! Nie! Nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super! Teraz ja. Wow, u mnie też! Ja spróbuję pierwsza. kola świetnie jak ci pragnienie. Co? Jak to się stało? Nie, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę. Ale fajnie. Wow, te cukierki MM's. Czekoladowa kola i cukierki MM's to idealne połączenie. Ja też chcę. No to spróbuję. O nie, pomocy, jestem cała mokra. Jak Ci się podoba, wkrysz z koli. Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już coli. Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne. What? Serio? No to spróbuję. Fuj oszukujesz! Nie jest jadalne. Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Gabinet jest na końcu korytarza. Powodzenia! Wow! No, nieczęsto widuje się taką laskę u nas w szpitalu. Wyglądam przy niej jak sierota. Wow! Dziękuję za miłe słowa. Przesyłam wszystkim buziaczka. Zakochałem się. Oszaleć można. Ej, a wy dokąd? Siadajcie i czekajcie, aż was zawołają. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść, zaraz zaczynamy. What? Ojej. Przepraszam, jestem dziś troszkę niezdarny. To moja szansa. W porządku, Lila i Lola. Nadszedł wasz czas. Dość siedzenia w tych piłeczkach. Zaczerpnijcie świeżego powietrza. Chodź tu, mój słodziutki. No i jak się czujesz? Co za piękność. Myślę, że ja też wyglądam całkiem nieźle. Co to ma być? Chomiki? Jak ci nie wstyd. Wynoś się z mojego szpitala! Masz dziecko! W takim razie proszę przejść do przodu, śmiało. Dziękuję. Dzień dobry. Ojej. Nie zwracaj uwagi. Dopiero się napił. Napił się? Mam pewne podejrzenia. Co to ma być? Masz tupet przychodząc z rybą. Wynocha z kliniki. Ile można? O nie! Auć! Jak się czujesz? Wszystko w porządku? To przez to głupie akwarium. Jak ja kocham moją myszkę. A ja swojego żółwia. Dziewczyny, pamiętajcie, że zwierzęta nie mają wstępu do kliniki. Więc nawet twój słodki żółw będzie musiał tu zostać. Mam tu nawet dla niego specjalne akwarium. Proszę, prosić sobie tutaj. Zapraszam. Moja słodka myszko Jerry, też będę musiała cię zostawić. Chociaż kim oni są, żeby mi mówić, co mam robić? Mieć mojego pupila cały czas przy sobie. Jerry nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli schowam cię pod czapką, prawda? Zrobię nawet podwójne dno, żebyś czuł się dobrze. Właśnie tak. A drzwi do twojego domku będą w kształcie czerwonego serduszka. Chodź do środka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Idę do dentysty. Chwileczkę, co masz pod czapką? Nic. No, okej, okay, wchodź. Dzień dobry. Hello. Dzień dobry, usiądź na fotel i powiedz mi, co ci dolega. Boli mnie ząb. Nie mogę się nawet porządnie ruszyć. Zazwyczaj tego rodzaju problemy nie są związane z zębami. Rozumiem, dlaczego nie możesz się ruszyć. Czy coś jest dla ciebie niezrozumiałe? Zwierzęta nie mają tu wstępu. Wynoś się! Czekaj, co trzymasz w rękach? Wygląda jak królik. Jest oczywiście bardzo słodki, ale nie można wprowadzać zwierząt do naszej przychodni. Jak to nie można? To co mam zrobić z kotkiem? Muszę gdzieś schować plecak. Buba! Myśl ani myśl! Wiem, ukryję go na brzuchu pod bluzą. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, że nie jestem w ciąży. Chwileczkę. O, oh, ojej, niedługo będziesz miała dziecko. Proszę, przejdź! Oh, jeszcze chwileczkę! What? Chyba to był zdrowy ząb. Proszę, siadaj. Jesteś w ciąży, nie martw się. Wszystko będzie w porządku. <laughs> Udało się! Puszku możesz wyjść, jesteś bezpieczny. Nikt nie może nas rozdzielić. Ale dobrze, że wzięłam cię ze sobą. Chwileczkę, przygotuję narzędzia. Czy ty też to słyszałaś? Co słyszałam. Cieszaj puszku. Nie, nic nie słyszałam. Puszku, gdzie ty jesteś? Aha, więc nie przywidziało mi się. Jak mogłaś? Myślałem, że jesteś w ciąży, a ty po prostu bezczelnie mnie okłamałaś. Spadaj mi stąd! Nie spodziewałem się, że będę tu przeszukiwany. Trzeba po prostu zachowywać się pewnie. Chwileczkę, grasz w koszykówkę? Ja też poświęciłam temu całe życie. Mam tu nawet medal. Pokaż mi piłkę. E, nie mogę. Dlaczego? Kurczę, wpadłem. Mam tylko jedno wyjście. Wiać! Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? To nieboisko do koszykówki. Proszę siadać. Już wiem! Rozpoznałem cię! Widziałem cię w telewizji. Mogę prosić o autograf. E, autograf z chęcią. Gotowe! Proszę! Dziękuję. Stać! Doktorzą on coś ukrywa. Nie chce wypuścić piłki z rąk. Oddaj mi ją! Dowiem się, co tam jest. Co tu się dzieje? Nic ci nie dam. Aha. Ojej, e, wiecie co? Chyba powinienem już iść. Dziękuję do widzenia. Co za bezczelny typ, a ja jeszcze poprosiłem go o autograf. Chyba nie wpuszczają tu ze zwierzętami. Ale nie mogę zostawić mojego króliczka. Podczas, gdy pielęgniarka jest zajęta robieniem zdjęć, myślę, że dyskretnie wezmę sobie biały fartuch. Nie powinni czepiać się swoich pracowników. Ukryję królika w tej apteczce. Genialny plan. No hej, co ty tu robisz? Ten telefon. E, przepraszam, poniosło mnie. Wielkimi rzeczy. I tak nie ma pacjentów. Udało mi się! Najważniejsze, że przemyciłam ze sobą królika. To moje małe zwycięstwo! Hello? Przepraszam, czy możemy już zacząć? <laughs> Witam, Nancy. Znowu nawijasz przez telefon? Ja tylko na sekundę. To dziwne: lekarz przecież jest już na miejscu. Co tu się dzieje? Dlaczego w moim gabinecie jest jakiś królik? Wyjdziesz sama, czy mam cię wyrzucić? Wychodzę, do widzenia. Co to było? Chwileczkę, następny. To ja, Rzecz ci mi szczęścia. Otwórz książkę, muszę sprawdzić, co jest w środku. To tylko książka. Tak właśnie myślałam. Chomik jest naprawdę uroczy, ale nie można wnosić zwierząt do szpitala. Chowam go do klapki, a ty pójdziesz do lekarza. Zabierzesz go, jak będziesz wychodzić. Proszę. Jak to nie można wnosić zwierząt? Co zrobię z Karaluchem Michaelem? Zakaz pewnie dotyczy też owadów. Chyba mam plan. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest niezauważona kradzież słoika z witaminami. Nie bez powodu cały czas oglądam filmy o ninja. Zwinne ruchy to moja specjalność. Mamy to. Teraz możemy włożyć Michaela do tego słoika. Z witaminami na pewno mnie przepuszczą. Wskakuj. Gotowe. No właśnie, tak powiedziałam. Chwilka. Co jest w słoiku? Witaminy? No dobrze, możesz wchodzić. Latająca rękawiczka! Dzień dobry! Proszę siadać. Michael, żyjesz tam? Jesteśmy na miejscu. Mogę Cię wypuścić na kilka sekund. Nie martw się, to nie potrwa długo. Zrobię sobie zęby, a potem wrócimy do domu. No gdzie to jest? Czego szukasz, doktorze? Witamin! A, przecież masz je za sobą. Daj mi je, proszę. Na pewno? Może nie potrzeba? To dziwne, a gdzie witaminy? Czemu słoik jest pusty? Co to ma być? Karaluch? Jak mogłaś go tu przyprowadzić? Wstydź się! Spadaj mi stąd! Dobrze, tylko daj mi Michaela, to mój przyjaciel. Mam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda. Współczuję Ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz pizzy jest tak dużo, że sięga aż do nieba. Ale zaczyna ten kto ma najmniej. No to czy Lidiana? Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica? Najważniejsze, że mi smakuje. Stop! Przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. No to dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żeby mi ja zjadła pizzę. Jana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd. Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas. Byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży. Dokładnie, ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Hmm, tylko jeden tiktak? Nie najem się taką drażetką. ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tiktaków. To jest takie fajne. Ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tiktak ma smak Coca-Coli. A ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu. Zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki. Oh, no! Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Yeah! Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś. Come on! Yeah! Nareszcie. W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tiktaków. Wow. Pójdźcie, jak ich dużo. To jest takie dobre. Hmm, może i z nami się podzielisz. Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? Jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkreślić Dianie, ja co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Hej, skąd macie tiktaki? moje? Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie! Przestań! Stop, błagamy, przestań! To dla was nauka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. To bardzo smacznymi cukierkami. Można jej łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. No, przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki! Jej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie! Nie chcę jeść tego paskudstwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz co może Ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej Lili, otwórz usta. Pomogę Ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Nie, dziękuję, poradzę sobie. No otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to Ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród! Teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do rzucia. Twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydało mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś. A ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy, zasady mówią, że trzeba go zjeść, no więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć. No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować. Fuj, tak. Czyli nie zgadzam się. Czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi. Znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy? Wiem, trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do Twojej buzi. Proszę. O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Jana, teraz twoja kolejna jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę iść całą tę górę. Musisz, bierzemy w Ciebie. Okay. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, okay, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe! Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. Leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mi tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje. Hej! Oczywiście, że żyje. Po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest. Żyje. Nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no, ale dzięki temu nie śmierdzi.